Witajcie widzowie w kolejnym odcinku <clears throat> z Robloxa. W dzisiejszym odcineczku gramy sobie w licytację. Musimy patrzeć, ile coś mm, kosztuje mm, i licytować. Mm, licytuj za sto dolarów. I teraz gramy z botami chyba. Oni licytują więcej niż my. Zalicytuj. No to <clears throat> podwyższamy widzowie. Co to jest tutorial? Yy, no, no i chyba wygram. No. <clears throat> Ładnie też. Ile to jest warte? Hop, hop, hop. <clears throat> No i wychodzimy na tym plus, widzowie. Mam tego miejsca, żeby zebrać. O. Tak, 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 dobra. To bierzemy miśka. Dobra, potwierdzamy. No to sprzedajmy resztę z mniejszym zyskiem i wchodzimy do sklepu. Mm. Dobra, tam ulepszyć, okej. Edytuj sklep, budujemy. Eee, a, bo to się tutaj już podstawia. Okej, okej. Tak, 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 postawię tego misia. O, pierwszy klient. Uuu, sto pięć. No to jasne, że bierzemy. Uuu, i za to się dostaje punkty. Dobra, tutaj są ulepszenia. I co bym chciał w sumie? Sloty nie. To bym kupił. Dobra, gościu, spadaj już. No, dziękuję. <clears throat> I zobaczmy, widzowie, czy jak zwykle są jakieś Game Passy sklep. Gemy są dosyć tanie. Cash jest drogi, te, tradycyjnie. Szybsze oferty. <clears throat> To by też się trochę przydało, ale dobra, widzowie. Jak na razie pójdźmy na licytację. Yy, wymagane siedemset pięćdziesiąt. Jak na razie nie mamy, to dołączmy do takiej. Yy, siedemnaście, czternaście, no mało to, to jest warte. Ja dam stówkę. Widzowie.
Jest, widzowie, wygraliśmy to za sto pięćdziesiąt. dziesięć, cztery, piętnaście. E. Dobra, widzowie, licytujemy. Ryzykujemy. Mm. Po raz drugi. Po raz trzeci sprzedali się. No, po raz drugi. <clears throat> Tutaj nas już nawet nie stać. dziewięć, trzy. Tutaj to takie mało wartościowe rzeczy. Dobra, zobaczmy, czy tutaj zarobimy. Hop, hop, hop. Dobra, zarobiliśmy, widzowie. Tak przeważnie na boty to się opłaca licytować. Tutaj też. Czy za stówkę? No i wyszliśmy też tutaj na plus. I to na, na taki tutaj większy zysk. sto, sto pięćdziesiąt. Dobra, widzowie, to bierzemy takie najdroższe rzeczy. Mm. Ja bym wziął takie żetony. Dobra. Resztę sprzedajemy za mniejszą kwotę i idziemy tutaj do sklepiku. Denerwuje mnie to, że tak wolno się wchodzi do sklepu, ale trudno. Hop i teraz tu. I teraz czekamy, aż ktoś coś kupi. Ulepszenia. Dostaliśmy gemy? Nie. Zobaczmy, ile on oferuje. Halo, gościu? trzydzieści osiem, dobra, trzydzieści dwa, jasne. Jak za więcej, to widzowie, jasne, to się opłaca już sprzedawać. Dobra, widzowie. Jakieś awatary tutaj, kolekcja jakaś, co to jest? A, jakie rzeczy, a to nawet ciekawe. Ulepszenie. Ile mamy, widzowie? sześćset czterdzieści. A tu jeszcze musimy iść na zwykłą y, y, licytację. Y, nie wiem, trzynaście, dziewiętnaście. Tanie rzeczy są, to nie licytuję tutaj, widzowie. Pominiemy tutaj. Uuu, widzowie, tutaj jest, są dobre, o dwadzieścia siedem? No tutaj się li. Widzowie, bijemy się. Chcę mieć coś drogiego, żeby sprzedać w tym sklepie moim. Dobra, to kupiliśmy za stówkę. No to tam to jeszcze kolejne kupimy sobie. dwadzieścia cztery, dwadzieścia... Tutaj są drogie rzeczy też, to licytujemy, widzowie. Licytujemy się, widzowie. Za siedemdziesiąt pięć takie coś, a to nawet bardzo duże. Dużo tutaj zrobimy. Mocnienie, budżet.
Dobra, to jest mój garaż i sprzedamy go za sto trzydzieści dziewięć, to dużo. Znaczy, jak na kwotę, którą zapłaciłam? Bu, tutaj ponad dwukrotność się z... Bu. No i tutaj, a jednak nie było żadnej drogiej rzeczy. To bierzemy takie coś i siano, chociaż nie siano w sumie, takie coś. Resztę sprzedajemy, widzowie. Już mamy na kolejną aukcję, czyli możemy iść na lepszą aukcję. Dobra, kij do hokeja i oraz taka panda. Alanas, numer jeden fan. Okej, ile nam zaoferuje? Z taką, a odrzućmy. Nie. Chcę więcej, widzowie. Chcę więcej. Znaczy na trzydzieści procent mogę jeszcze zaakceptować w sumie. Dobra, trzydzieści widzowie akceptujemy. dziewiętnaście, nie, osiem, nie. Ja chcę więcej, widzowie. Możemy chwilę poczekać, ale ja chcę yy, mieć te swoje trzydzieści procent zysku. Plus pięć, no jasne, gościu. Plus dwadzieścia. No trochę gościu za mało. Dobra, widzowie, idziemy na aukcję. Idziemy, widzowie, na lepszą aukcję. Nikt nie dołączył. Dobra, lecimy. czterdzieści. Czy o te żetony są za... Dobra, trzysta, lecimy, widzowie. trzysta pięćdziesiąt cztery. Trochę za drogo, widzowie. Mam swoją cenę, dobra, widzowie? Dobra, pomijamy, widzowie. Tutaj dużo jest takich... Znaczy są rzeczy za pięćdziesiąt. Zobaczymy, jaka jest początkowa. E, dobra, licytujemy się, widzowie. Dobra, trzysta pięćdziesiąt. Dobra, lecimy. Wygraj. Dobra, widzowie, dziesięć, pięćdziesiąt, sto, sto. No tutaj jest, są fajne rzeczy, widzowie, powiem. Dobra, widzowie, lecimy. Za dwieście to to kupię sobie. Na spokojnie, widzowie.
Dobra, mamy to. Jeszcze kolejny. Zobaczymy, czy mi się to zwróci. Ten na pewno. Tutaj jest tu. Uuu, no i tutaj się to zwróciło ponad prawie dwukrotnie. Tutaj pytanie. Mm, tutaj jest dużo paczek. Uuu, no trochę się spociło. No, małym zyskiem, ale zrobiliśmy. Widzowie. Uuu, no i tutaj są te drogie rzeczy. A więc bierzemy takie dwie i lecimy. Resztę sprzedajemy za siedemset dolarów. No i jesteśmy na tym na zysku. O, o tutaj tą pandę. Dobra, pozbyliśmy się, bo ja nie chcę mieć już tej pandy, tak szczerze. O nie, tutaj trzeba to, to zbudować dla niej taką podstawkę. O. E, chyba, chyba nie o to mi chodziło, podstawkę. E, bardziej mi chodziło pod tą. E, to przesuńmy sobie tu i teraz obróćmy jeszcze, o tak. Tak, żeby to jakoś wyglądało. No i teraz y, nie ta, tylko ta. O, hop, hop. Okej, widzowie. Okej. Okej, widzę. V I P siedem. No ja. A, a co? Nie, muszę mieć V I P-a, a to słabo. A to słabo wymyślić. Czy tysiąc, tysiąc robuxów V I P-a, który daje osiemdziesiąt procent, to tak szczerze to jest słabe. Dobra, jakaś typiara. Może kupi, może nie. Co to jest za szaro? Jas. Uuu, żółty. Żółty to jest mój ulubiony kolor, widzę. Wygląda jak na żółty, ale trudno. Dobra, no szybciej, klienci. Kupujesz to czy nie? No, no i nic nie ku... A, lampę za czterdzieści cztery procent. E, nie, na tyle tego nie chcę sprzedać. Ja chcę trochę wyższą cenę. E, dobra, widzowie, idziemy na kolejną aukcję. Tam był jakiś diamencik, widzowie. To, to, to mnie bardzo ciekawe. Tort, jakiś taki wachlarz, no graty trochę. Dobra, licy tu. Dobra, pomijamy. Eee, <laughs> no dużo takiego ryzykownego rzeczy.
Dobra. To, to jest fajne. Fajny garaż, fajny, fajny garaż, widzowie. Tutaj też można. No znaczy tam budżet to nie wiem, czy to takie fajne jest. Dobra, jedenaście, dwadzieścia, tutaj ze sto jest, no może, o, na tej bramce można dużo zrobić. Halo. Podoba mi się ten garaż też. Dwa i trzy. Wygrałem. Dobra, zobaczmy co jest. W tych kartonach przeważnie dwie takie furtki. Uf, dwie takie rzeczy. O, no i zysk duży jest, widzę. Tutaj teraz pytanie, bo to, no, tutaj też jest dużo. Maszyna do żulków, do gum. A tutaj nawet większy zysk jest. No, no to ciekawe. Mm, to bym chciał tą gumę. Chociaż nie w sobie. Weźmy wiertarkę i to. Bo to będzie dobre. Okej, idziemy widzowie. Za dwadzieścia. Dobra, niech ten płot już zejdzie. A teraz tu, rzucimy tu. I widzowie idziemy. Co to jest za diamencik? A, za gemy. A to też to ciekawe. Dobra, lecimy z kolejną aukcją. Bo jak coś wystawiamy, to wtedy widzowie też niech się tam ponamyślają w tym sklepie. U, dużo jest takiego trzydzieści pięć, czterdzieści sześć. To jest dobre, dobre, dobre widzowie. Dobra, niech się pobiją. trzysta pięćdziesiąt. Czy czterysta to jest... Dobra, dajmy czterysta widzowie. Hmm, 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 hmm. No kalkulator tutaj jest pięć gemików. Mm, gemiki by można kupić. Jeżeli wam się spodoba widzowie, to oczywiście łapeczka w górę. I no wtedy będzie więcej tych odcinków. Jakaś stara kaseta, a to może być ona droga. dwieście. Mm, a trudno, zaryzykuję raz. trzysta pięćdziesiąt, trzysta dolarków. Yy, dobra, czy sprzedano, dobra, bla, bla, bla. Tak ciekawe to jest. Yy, no to to jest, są jakieś znaki, czterdzieści. Słabe jestem z pominięciem i tak mnie na tym stać. Hop, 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 żelki. No i czy ja wyjdę? No, ale mały zysk jest.
A tutaj dałem za to czterysta. No i czy tutaj mi się cła? A okej, no drogie są te rzeczy, co niektóre. I tutaj wezmę maszynę do żeleczków, widzowie. Hmm. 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 Wiecie, co bym wziął jeszcze to? Wiem, że to może trochę dziwne, bo powinienem brać najdroższe rzeczy. Ale widzowie, to jest tak taktyka, bo ja nie chcę... Mm, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, jasne, sprzedaję wam to za tyle. Tutaj to, albo tutaj możemy postawić tą mikrofalę, rozumiecie, widzowie. Mhm. Nie wiem, nie pamiętam, jak się zarabia tutaj gemiki. Prezent dla gra. Można prezentować też ludzi, a to też ciekawe. Mhm. Inwentarz, ulepszenia. Hmm. To by się przydało to ulepszenie kupić, tylko że ono jest dosyć drogie, szczególnie w Robuxach. A tutaj, no plus pięćdziesiąt miejsca, to by było fajne, tylko że to też dużo kosztuje. Mhm. Okej, widzowie, dali dwadzieścia, nie, nie, ja chcę więcej, widzowie. Jestem takim trochę wybrednym. Trochę, trochę, to trochę za mało powiedziane. Tutaj jeszcze są jakieś żarówki. Dobra, lecimy z kolejną licytacją. Widzowie, dwa na... O, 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 słabe, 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 nie podoba się to. Całe jestem za pominięciem. czterdzieści sześć, pięćdziesiąt. No to do dwustu można, znaczy dwieście pięćdziesiąt za dużo. No to tak, skipujemy. O, kartony. Najbardziej lubię, widzowie, kartony. To jest, to jest, to jest coś, co ja najbardziej lubię. Dobra. Czekamy, jak się licy. Dobra, i lecimy. Dobra, z trzecim garażem. Trzeci garaż bierzemy. Dobra, wygraliśmy tą licytację. I uwaga, ile na niej zarobiliśmy. Dobra, zarobiliśmy czterysta osiemdziesiąt, no to zysk jest sto trzydzieści, a mogę wziąć dwie rzeczy, no to idealne są dwie najdroższe rzeczy. Resztę sprzedajemy ze zyskiem. Idziemy do naszego sklepu, bo pewnie są nowi klienci. Idealne ceny plus trzydzieści. No jasne. Nie, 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 nie.
Edytuj na sprzedaż, usuń, usuń, usuń. Tutaj jest przedmiot. Tutaj ma być to, ok. O, a tutaj sprzedam to. E, ok. No to idziemy widzowie na kolejną aukcję. Jeszcze jeden, chociaż w sumie nie. Nie, nie, nie. Widzowie, czekamy, sprzeda... No, jednak mnie przeteleportowało. Dobra, ostatnia licytacja na tej, a potem idziemy na lepszą licytację już widzę. Hmm, tutaj można dużo pobawić się. Czekamy, aż oni się pobiją, boty. No i dajemy po botach. Żeby nie zawyżać, wiecie, widzę, tak, to jest taktyka. Dobra, widzę, lecimy. Tutaj są dosyć fajny drop. Tutaj też jest taki, znaczy dużo jest, jeden na... ale to też nie jest drogie. Hmm. Zobaczmy, do ilu dojdzie ta cena. dwieście pięćdziesiąt, no można tam dać dwieście pięćdziesiąt, dobra. Według mnie to jeszcze nie jest takie... Nie jest to jeszcze taki zły pomysł. A ile ktoś ma? sto dziewięć mil. Dobra, widzowie. Dobra, tutaj jest dużo boksów. Ja bardzo lubię boksy, bo one są takie niewiadome, ale tak na, na nich można dużo zrobić. Dobra, no właśnie tutaj w boksach, no w tym boksie akurat nie było niczego fajnego. Dobra, już się bałem, że wyszliśmy na minus. Nie, wyszliśmy na plus. Tutaj, o, właśnie widzicie, jakie dobre rzeczy były w tym boksie. No i tutaj stówka, no tak słabo powiem wam, widzowie. Bierzemy to i to. Tak, resztę sprzedajmy za sześćset osiemdziesiąt. Obecnie mamy trochę za mało na aukcję, chociaż w sumie wcześniej nawet nie ma opcji, że ja to sprzedam poniżej. Poniżej ceny to jej nigdy nie sprzedaję, a czekam, aż się sprzedadzą te rzeczy. Chociaż w sumie bym mógł w tym czasie pójść na kolejną aukcję. Dobra, zjechała mi gotówka, ale możemy patrzeć sobie. sto czterdzieści, uuu, drogie tutaj rzeczy, dobra. Mm. czterysta pięćdziesiąt, do ilu dojdzie? To pięćset, pięćset pięćdziesiąt. Dobra, pomijamy to, widzowie. O, o lo, dwieście, trzysta, czterysta, pięć, no z pięćset to, to na luzie będzie. A, sześćset pięćdziesiąt, siedemset, siedemset pięćdziesiąt.
Dobra, tysiąca to za to nie dam. Dobra, tutaj to słaby drop, ale musimy się coś wylicytować. No tutaj jest trzysta dolarów. No tradycyjnie. Dobra, osiemset dajemy widzowie. Bo na pewno coś musimy ugrać na tym, bo wyjdziemy na minus. Powinniśmy wyjść tysiąc osiemset, powinno wyjść. Dobra, osiemset dolarów. Czy sprzedamy to za osiemset? Dobra, tysiąc. No to powinniśmy wyjść na plusie. <clears throat> Bierzemy, no takie trochę słabe są tutaj rzeczy, takie do wzięcia. No magazyn już będziemy mieli pełny. Resztę sprzedajemy za siedemset, ale te, te rzeczy za więcej sprzedamy. No, jeszcze ta licytacja na pewno nie była taka najlepsza. Dobra, sprzedajemy te widzowie rzeczy. Piękne rzeczy. Mm, sprzedajmy najpierw najdroższą rzecz. Tutaj możemy te rzeczy dać. A, to, to można tu. A budy nie można. Hmm. Trzeba postawić kolejny to. Tego kolejnego cośka. Hop. Widzowie, niech się tam namyślają, a my idziemy na ko-, no nie stać nas na kolejną aukcję. <laughs> Muszą się sprzedać rzeczy. Ech. Dobra, niech się coś sprzeda, a ja to kupię. Znaczy sprzedam wam. Bo sprzedaję szesnaście minus... Słabe, słabe, słabe oferty. Dawać mi le-, lepsze. Lepsze. Tutaj ja sprzedaję tylko wszystko po cenie dla mnie opłacalnej. O, mój friend. Mój kolega. Milion cash. Milioner. dwadzieścia trzy. No dobra, niech ci będzie, gościu. Dobra, ty się możesz ponamyślać za ten czas, a ja za ten czas dołączę sobie na aukcję, żeby zarobić ptosik. Uuu, bramka sto pięćdziesiąt, ty, no to z tysiąc to będzie warte, powiem wam widzowie. No dobra, licytujemy widzowie. Uuu, że, że tak tanio to mi pójdzie, to, to dobrze. Dobrze, widzowie, to może kupimy jeszcze jeden hangar w sumie. <laughs> Zobaczmy. Dwie kosiarki za, za dwieście, trzysta, czterysta, no z pięćset, sześćset to jest siedemset pięćdziesiąt, osiemset, osiemset pięćdziesiąt. Nie interesuje mnie taki towar.
Em, prawdopodobnie niskie tutaj jest. Mhm. czterysta, czterysta pięćdziesiąt, pięćset, pięćset pięćdziesiąt, sześćset. Ja, dobra, nie przebijajcie, proszę. Dobra, za sześćset wylicytujemy. Wylicytujemy za sześćset dolarów. Za pięć, sześćset, za sześćset, dobra. I co tutaj będzie? No, dobra, dobra. Uuu, nawet dużo tutaj zysku z tego pierwszego. A z tego, czy też będzie duży zysk? Hop, hop, o, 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 nad prawie tysiąc, widzowie. A to jest... To bardzo dobrze, widzowie. Bierzemy dwie najdroższe rzeczy. Wejście, płatność, wartość. Sprzedajemy za tysiąc czterysta, co nam już zwraca cenę licytacji. A jeszcze mamy produkty do wystawienia. Zobaczymy, jakie oferty to na za tyle są nieśni. E, są... Dostałam gemy. Dobra, to tak się zdobywa gemy. Tutaj bicykla postawimy, widzowie. <laughs> A tutaj sprzedamy ławeczkę. No i idziemy, widzowie, na kolejną aukcję, bo nie mamy co innego robić. Ta gra polega tylko na wejściu na aukcję ciągle. Niech się tam namyślają ludzie. Hmm, hmm. No to będzie dobre. Dobra, lecimy z tym koksem. Tutaj nawet tysiąc mogę dać. Bum! U, i za czterysta pójdzie. Dobra. Licytowany pierwszy hangar za czterysta dolarów. Okej, tutaj dużo boksów. Box idealny. Idealna rzecz. Hop, pięćset. pięćset pięćdziesiąt, sześćset, sześćset pięćdziesiąt. Boksy to są najlepsze rzeczy, jakie istnieją w tej grze. I za sześćset pięćdziesiąt poszedł hangar. O, tutaj też są takie drogie dosyć rzeczy. O, a te grabie? Nie zobaczę już. E, ile ja mam budżetu? siedemset, to za pięćset mogę zlicytować jeszcze sobie taki hangar. W sumie po raz pierwszy, po raz drugi i sprzedany trzeci mój hangar. Dobra, zobaczmy, czy na wszystkich zyskam. Ten safe jest... O, no tutaj to prawie dwukrotnie. Tutaj em, słabiej. Słabiej tutaj poszło. A w tym ostatnim to tutaj... O, dużo tutaj wyszło. No, znaczy na, na koszt tego to, to dobrze wyszło. Widzowie, bierzmy dwie najdroższe rzeczy. Resztę sprzedajemy za dwa tysiące, co, co i tak wychodzimy już na tym na plus. I idziemy.
Co jest? Jakaś strzałka. Hop, coś... A właśnie, nie patrzyłem sobie na to miasto, co tutaj się dzieje. O, hop, hop, hop. Co tutaj jest? Musisz to naprawić. A, okej. Aha, czyli może coś się za... Okej, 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 rozumiem to. E, rozumiem, o co tutaj chodzi. Dobra, idziemy do naszego hangaru, widzowie. Tutaj jedna osoba tylko na serwerze? Nie, widać, że mają... O, jest. Widać, że ludzie w to grają dzień i noc, i dzień i noc. Okej, trzydzieści procent, jak mówiłem. Tak, dobra, za dwadzieścia dziewięć też mogę to puścić, dlatego robimy to tak. Oraz safe'ik. Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcineczka. Jeżeli chcecie więcej odcineczków z tej gry, to oczywiście łapeczka w górę, subika i